Cześć, z tej strony Samuel, kanał Total Spa. W dzisiejszym odcinku szokowanie chlorem, czyli co to jest i po co to robimy. W największym skrócie szokowanie to jest taki generalny porządek, czyli sprzątamy to, co na co dzień gdzieś tam nam umyka. Tutaj akurat zabijamy bakterie. Albo jest też druga sytuacja, czyli coś się wydarzyło, tak samo jak w domu, jakby nam spadł na przykład, nie wiem, słoik z pomidorówką i ten ryż by wszędzie latał po całym domu, musimy zrobić generalne sprzątanie. I dokładnie tak samo jest w przypadku jacuzzi, czyli mamy dwie sytuacje. Pierwsza, coś się wydarzyło i musi z naszej strony się jakaś reakcja, czyli na przykład załóżmy teraz po urlopie, zobaczcie, ta woda tutaj u nas w Total Spa, no nadaje się do poprawki, więc będziemy ją szokować, żeby ją wyprowadzić na równo. No i druga sytuacja to jest już profilaktyka. To nie jest nasze zaniedbanie, że coś się wydarzyło, to jest profilaktyka. Tak samo jak sprzątamy raz na jakiś czas garaż, mieszkanie, samochód czy strych, tak samo raz na jakiś czas powinniśmy porządnie posprzątać jacuzzi, czyli te bakterie ze wszystkich zakamarków, gdzie one tam się poukrywały, to my robimy im po prostu tsunami chlorem. Jak widzicie, woda się pieni, czyli wymaga szokowania. Zatem przechodzimy do dawkowania. Ile tego, ile tego, żeby to wiedzieć, trzeba się zapoznać z etykietą, dlatego że różne produkty mają różne stężenie substancji, więc ich dawkowanie może się różnić. Samo dozowanie to nie jest nic skomplikowanego. Włączamy obieg, żeby chodziły pompy i rozsypujemy po prostu do wody. Temat załatwiony. Jak często szokujemy chlorem? No to zależy od sytuacji. Jeżeli bardzo mocno, często korzystamy z jacuzzi, to może to być nawet i raz na tydzień. Jeżeli z kolei sporadycznie, no to raz na miesiąc. Warto to też e, po prostu skonsultować z jakimś doradcą. A tych, którzy nie wyobrażają sobie nawet jednego dnia bez jacuzzi, ani jednego weekendu, na pewno interesuje pytanie, jak szybko po szokowaniu chlorem można się kąpać. Odpowiedź brzmi, jak zrobicie test, będziecie wiedzieć. Czyli mierzymy poziom chloru, jeżeli po dwudziestu czterech godzinach jest akceptowalny, możemy się kąpać. Jeżeli nie, czekamy jeszcze jedną dobę, a raczej po dwóch dniach na pewno będziemy mogli znowu wrócić do użytkowania jacuzzi. Czy szokować trzeba zawsze chlorem? Czy jest jakaś alternatywa? Jest, ale to już w kolejnym odcinku, więc zachęcam Was do subskrybowania, żebyście go nie przegapili. A jeśli na koniec ktoś z Was się zastanawiał, czy do szokowania potrzebne są rękawice, odpowiadam nie. Po prostu był to rekwizyt filmowy, żeby fajnie Wam się oglądało ten odcinek. A dzisiaj starszy specjalista do spraw jacuzzi Domański oddelegowuje się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!